Czy Andrzej Lepper był ofiarą mrocznej gry politycznej czy postacią, której ambicje przerosły jej możliwości? Witajcie na naszym kanale poświęconym najbardziej intrygującym zagadkom kryminalnym. Dziś zabierzemy Was w podróż przez burzliwy świat polityki, gdzie ambicje ścierają się z fałszywymi obietnicami, a tajemnice czają się w cieniu korytarzy władzy. Przyjrzymy się niezwykłej karierze Andrzeja Leppera, człowieka, który z pól uprawnych wkroczył na arenę polityki, wzbudzając tyleż podziwu, co kontrowersji. Jaką rolę odegrał w aferze gruntowej i czy rzeczywiście ktoś miał motywy, by go uciszyć? Czy to wszystko było zaplanowaną intrygą mającą na celu zniszczenie wizerunku niewygodnego lidera? Razem przeanalizujemy tajemnicze powiązania i ujawnimy kulisy największego skandalu politycznego ostatnich dekad.
Poznaj szokujące afery władzy. Daj lajka i zasubskrybuj.
Zacznijmy od nakreślenia sylwetki Andrzeja Leppera, człowieka, który zainicjował ruch samoobrony, znajdując unikalną ścieżkę do serc wielu Polaków, zwłaszcza tych zmagających się z codziennymi problemami w gospodarce rolnej. Przejście od roli rolnika do jednego z bardziej wpływowych liderów politycznych było szczególne, zwłaszcza w kontekście lat od dwutysięcznego do dwa tysiące dziesiątego. Lepper zdobył zwolenników poprzez bezkompromisowe podejście do polityki, rzucając wyzwanie status quo i zmuszając wielu do zajęcia stanowiska wobec kwestii, które do tej pory były ignorowane przez główny nurt polityki. W miarę jak Lepper zyskiwał na znaczeniu, jego relacje z innymi wpływowymi politykami stawały się bardziej złożone. Przede wszystkim stał się postacią dzielącą, dla niektórych charyzmatyczny lider ludowy, dla innych groźny populista. Jego kontakty z krajowymi i zagranicznymi politykami wywoływały mieszane reakcje. Z jednej strony jego charyzma przyciągała sojuszników, z drugiej jednak potężnych przeciwników, czujących się zagrożonymi przez jego nonkonformistyczne podejście. Jednym z najbardziej znanych aspektów kariery Leppera był jego związek z tak zwaną aferą gruntową, która stała się jednym z największych skandali politycznych tamtej dekady. Zapoczątkowana jako część rządowej walki z korupcją, stała się dla wielu zagadką pełną niedopowiedzeń i politycznych podtekstów. Lepper, jako jeden z oskarżonych, twierdził, że jest ofiarą manipulacji politycznej. Jak wiele jest prawdy w jego słowach? Czy rzeczywiście można mówić o zmowie, której celem było zdyskredytowanie go jako niewygodnego świadka? Te działania na pewno nie przyczyniły się do wzmocnienia jego stabilności politycznej, wręcz przeciwnie, tylko pogłębiły jego samotność na politycznej arenie. Lepper często znajdował się w ogniu krytyki, co mogło rzutować na jego poczucie bezpieczeństwa. Nieustanne konfrontacje z rządami i liderami politycznymi były nie tylko męczące, lecz także niebezpieczne, zwłaszcza gdy winy były oskarżone przez wpływowych przeciwników.
Przechodząc dalej do dramatycznych wydarzeń związanych z jego śmiercią, pojawia się pytanie, dlaczego i jak doszło do tragedii z udziałem Andrzeja Leppera. Fakty są często przekazywane w sposób sprzeczny, co daje pożywkę dla kolejnych teorii spiskowych. Oficjalna wersja sugeruje samobójstwo, jednak czy możemy z pełną pewnością przyjąć taką interpretację? Wiele osób kwestionuje tę wersję zdarzeń, wskazując na różnorodne niedopowiedzenia oraz możliwe nieprawidłowości podczas dochodzenia. Możliwe, że klucz do rozwikłania tej zagadki leży w wiedzy, którą Andrzej Lepper mógł posiadać. Jego przemówienia i wywiady najczęściej sugerowały istnienie kompromitujących informacji, które mogły być groźne dla rządzących. Jednak czy naprawdę taki zasób tajemnic mógł przesądzić o jego losie? Jakie sekrety mogły wiązać się z jego działalnością na styku biznesu i polityki? Jeśli przyjrzymy się politycznemu krajobrazowi okresu, w którym żył i działał Lepper, były to czasy niespokojne i pełne konfliktów politycznych. Pojawiały się wówczas motywacje mogące skłaniać niektóre grupy do zatuszowania niewygodnych faktów, które Lepper mógł planować ujawnić. Rola mediów w budowaniu jego wizerunku jako kontrowersyjnej postaci także była niebagatelna. Często określano go mianem sztandarowego papielisty, co nie zawsze było zgodne z faktycznym stanem rzeczy, a bardziej próbą zamknięcia debaty na temat jego poglądów i działań w wygodnym, negatywnym szablonie. Przechodząc do koniec naszej rozmowy, nie możemy pominąć analizy najbardziej znanych teorii spiskowych dotyczących śmierci Leppera. Oczywiście, w przypadku każdej tego typu teorii, konieczne jest krytyczne podejście oraz próba rozdzielenia prawdopodobnych spekulacji od czystych przypuszczeń. Niemniej jednak, ich obecność pokazuje, jak bardzo postać Andrzeja Leppera jest ciągle obecna w zbiorowej świadomości społecznej jako figura pełna zagadek. Podsumowując, historia Andrzeja Leppera to nie tylko fascynująca opowieść o człowieku, który rzucił wyzwanie politycznemu establishmentowi, ale także lekcja na przyszłość dla obecnych i przyszłych pokoleń polityków. Pytania pozostają wciąż otwarte, a dyskusja trwa, czy Andrzej Lepper naprawdę posiadał wiedzę groźną dla rządzących? Jeżeli tak, to jakie mogłyby być realne konsekwencje jej ujawnienia dla obecnych struktur politycznych? Zachęcam Was, drodzy słuchacze, do zastanowienia się nad tymi kwestiami i podzielenia się swoimi przemyśleniami. Zapraszam do dyskusji w komentarzach lub na mediach społecznościowych. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Pamiętajcie także, że czekają na Was dodatkowe materiały, takie jak linki do najważniejszych artykułów czy rekomendacje literatury, które pomogą pogłębić wiedzę na temat Andrzeja Leppera i polskiej sceny politycznej lat od dwutysięcznego do dwa tysiące dziesiątego. Pozostańcie z nami i bądźcie czujni, gdyż wkrótce przygotowujemy dla Was kolejne odcinki pełne fascynujących zagadnień.
Poznaj szokujące afery władzy. Daj lajka i zasubskrybuj.